Oblicz przekątną w kwadracie, wykorzystując dane z rysunku. W naszym zadaniu będziemy wykorzystywać wzór na przekątną w kwadracie d równa się a pierwiastek z 2. Pamiętasz na pewno taki trójkąt charakterystyczny, połowa kwadracika. Stosunek boków to jest AA, a pierwiastek z 2. To jest w zasadzie ten sam wzór. No i na naszym kwadraciku boki przy kącie prostym oznaczamy przez AA i przekątna a pierwiastek z 2. Więc mamy tenże wzór a pierwiastek z 2. No i w tym wzorze zamiast literki a należy wpisać 10 pierwiastek z 6. Taki jest bok A, więc A korektoruje, pojawia się 10 pierwiastek z 6, no ale ten pierwiastek z 2 trzeba ze wzoru dopisać. 10 przepisujemy pierwiastek z 12, no i 12, albo z pamięci od razu możesz tutaj nad pierwiastkiem zapisać, że to jest 2 pierwiastek z 3, a jak nie pamiętasz, dwunastkę rozpisujemy na iloczyn czynników pierwszych, czyli przez tak zwaną kreskę rozkładamy dwunastkę i 12 dzielimy na 2 to 6, 6 na 2 to 3, 3 na 3 to 1. No i tutaj mamy jedną parkę, z tych dwójek wychodzi nam jedna dwójka, no i ta dwójka jest przed pierwiastkiem, ona wyskakuje przed pierwiastek, a ta trójka jest w pierwiastku, więc z tego rozkładu otrzymaliśmy 2 pierwiastek z 3. No ale na początku jest dziesiątka, więc 10 razy 2 to jest 20 pierwiastek z 3. To jest już nasza obliczona przekątna w kwadracie. Przejdźmy do drugiego rysunku. Boki przy kącie prostym, o tutaj te dwa boki, oznaczamy AA, przekątna A pierwiastek z 2. Czyli korzystamy ze znanego wzoru. Wyobrażasz sobie, że wzór jest narysowany ołówkiem, no i literkę A ścieramy i zamiast literki A wpisujemy 12 pierwiastek z 26 i pierwiastek z 2 należy dopisać. 12 przepisujemy, a te liczby podpierwiastkowe wymnażamy. Z pierwiastka z 52 można wyciągnąć czynnik przed znak pierwiastka. Piszemy 52, taką pionową kreseczkę i rozkładamy 52 na iloczyn czynników pierwszych. Czyli 52 podzielić na 2 to 26, podzielić na 2 to 13, 13 na 13 to 1. Kończymy wszystko jedynką. Tutaj mamy parkę dwójek, czyli ta dwójka wyskakuje nam przed znak pierwiastka, więc mamy 2 pierwiastek z 13. Widzisz? Ten pierwiastek należałoby teraz zakorektorować i zamiast tego pierwiastka z 52 wpisać o tę górną liczbę.
No i tutaj jest znak mnożenia. 12 razy 2 to będzie 24 pierwiastek z 13. To jest nasza przekątna.